Dziś opowiem Wam, jak działają i jak użytkować dwa programy: Wycena spółek metoda D C F i Wycena spółek metoda D C F i E V A wydawnictwa e-BizCom. Pierwsza sprawa to zdefiniowanie okresów. Możemy wprowadzić tutaj dane dla trzech okresów za przeszłość i do dziesięciu okresów przyszłych. W naszym przypadku wpiszemy sobie dwa okresy za przeszłość i pięć okresów przyszłych. Dodatkowo powstaje jeszcze taki okres po prognozie. Jeśli chodzi o okresy za przeszłość, mają one posłużyć temu, żebyśmy sobie mogli zobaczyć, jaka jest mniej więcej tendencja w kształtowaniu się danych finansowych przedsiębiorstwa. I teraz powprowadzamy sobie dane bilansowe i dane rachunku zysków i strat, jeśli chodzi o okresy przeszłe. Mamy już te dane powprowadzane zarówno w bilansie, jak i w rachunku zysków i strat. Jak można zwrócić uwagę, ten układ bilansu jest możliwie uproszczony, bo generalnie chodzi o to, żeby zrobić uproszczony model finansowy, żeby nie tracić czasu na bardzo szczegółowe tworzenie poszczególnych danych finansowych za przyszłość i na tej podstawie dokonać wyceny przedsiębiorstwa. Jeśli chodzi o rachunek zysków i strat, podobnie tutaj też przede wszystkim mamy główne pozycje rachunku zysków i strat, żeby nie komplikować tego w tworzeniu modelu. W przypadku rachunku zysków i strat możemy dokonać tutaj wyboru wariantu, czy to ma być porównawczy, czy kalkulacyjny, odpowiednio wtedy te wiersze się kształtują w zależności od tego, który wariant wybierzemy. Wróćmy jeszcze na chwilę do bilansu. W przypadku wartości niematerialnych i prawnych oraz rzeczowych aktywów trwałych wpisujemy tutaj wartość początkową majątku, czyli wartość brutto i dotychczasowe umorzenie. Program na tej podstawie wyznacza wartość netto. Będzie to wygodne również przy tworzeniu danych prognozowanych. W przypadku zapasów, a także należności handlowych i zobowiązań handlowych program wylicza nam tutaj rotację w dniach, co później pozwoli nam lepiej sobie zaprognozować przyszłe okresy, właśnie stosując na przykład te okresy rotacji w dniach. I teraz pouzupełniamy sobie dane prognozowane. Mamy już te dane wprowadzone zarówno w bilansie, jak i w rachunku zysków i strat.
Tu w bilansie przede wszystkim wprowadziliśmy wartość brutto wartości niematerialnych i prawnych oraz rzeczowych aktywów trwałych. Amortyzacja, która jest doliczana do wartości umorzenia, z kolei jest pobierana z części rachunek, gdzie szacujemy to na podstawie stopy amortyzacji zarówno dla rzeczowych aktywów trwałych, jak i wartości niematerialnych i prawnych. Część pozycji wpisujemy z ręki. W przypadku zapasów, należności z tytułu dostaw i usług i zobowiązań z tytułu dostaw i usług możemy zastosować rotację w dniach. Tutaj na przykład zastosowaliśmy pięćdziesiąt osiem dni w przypadku zapasów, czterdzieści pięć w przypadku należności z tytułu dostaw i usług i pięćdziesiąt w przypadku zobowiązań z tytułu dostaw i usług. Na tej podstawie te wartości są automatycznie wyznaczane w relacji do przychodów ze sprzedaży lub kosztów operacyjnych. Zielone pola umożliwiają wpisanie z ręki tych wartości, wtedy formuła, która tu się znajduje, zostanie zlikwidowana. Natomiast można właśnie to zrobić alternatywnie albo wprowadzając rotację w dniach i wtedy to będzie automatycznie wyliczane przy każdej zmianie na przykład przychodów czy kosztów operacyjnych, albo po prostu wpisać to z ręki, ale wtedy przy każdej zmianie skali działalności musimy pamiętać o tym, żeby ewentualnie to sobie również potem ręcznie korygować. Pozostałe wartości wpisujemy z ręki, także oczywiście kapitał własny, pamiętając o tym, żeby odpowiednio kształtować poziom wyniku, który ewentualnie pozostaje lub nie pozostaje w firmie w okresach przyszłych. Tutaj jest założenie, że całość wyniku roku poprzedniego pozostaje w firmie, a więc na przykład wynik siedemset dwadzieścia tysięcy z roku zero zostaje doliczony do wyniku z lat ubiegłych i w efekcie powstaje wartość milion trzysta czterdzieści pięć tysięcy. W przypadku rachunku zysków i strat program pokazuje, jak zmieniało się to w okresach przeszłych, jeśli chodzi na przykład o przychody z tytułu sprzedaży produktów i ze sprzedaży towarów i materiałów. To nam daje wiedzę, jak ewentualnie możemy to założyć w przyszłości. W tym przypadku przyjęto, że ten dalszy wzrost będzie utrzymany, w tym przypadku w wysokości pięciu procent rocznie. W części dotyczącej amortyzacji pokazane jest, że średnia stopa amortyzacji to było siedem przecinek cztery procent. Tutaj w okresach prognozowanych robimy podział na część dotyczącą rzeczowych aktywów trwałych i wartości niematerialnych i prawnych i w ten sposób odpowiednio jest szacowana amortyzacja i przenoszona jest z kolei do wielkości dotychczasowego umorzenia, co z kolei odpowiednio koryguje wartość majątku w bilansie. Dodatkowo użytkownik uzyskuje informację, jak w przeszłości kształtowała się relacja kosztów do przychodów i może ewentualnie ten poziom mniej więcej zastosować w okresach przyszłych. Tu założyliśmy, że poziom kosztów wytworzenia sprzedanych produktów będzie stanowił siedemdziesiąt pięć procent przychodów ze sprzedaży. Tu z kolei, że wartość sprzedanych towarów i materiałów będzie stanowić sześćdziesiąt procent przychodów ze sprzedaży towarów. Pozostałe koszty sprzedaży i koszty zarządu również są określone wskaźnikiem procentowym, co po prostu ułatwia szybsze tworzenie prognozy w rachunku zysków i strat. Z ważnych elementów pozostaje jeszcze kwestia kosztów finansowych, które również tutaj są wprowadzane ręcznie. Na tej podstawie program wylicza, jaki jest koszt długu, porównując te koszty do wielkości zobowiązań obciążonych kosztami odsetkowymi. I ostatnia sprawa, podatek dochodowy i ewentualnie inne obciążenia, które tutaj trzeba również sobie oszacować. Najlepiej zastosowując jakiś rodzaj formuły, czyli na przykład procent stopy podatkowej, jaka w tym przypadku powinna obowiązywać, pomnożona razy wynik brutto, który oczywiście nie jest podstawą do opodatkowania, natomiast możemy takie założenie jak najbardziej przyjąć, że to jest ten poziom, od którego będzie liczony podatek dochodowy. Na podstawie tych wszystkich danych w arkuszu przepływy program tworzy takie uproszczone przepływy pieniężne. Tutaj oczywiście nie trzeba nic wprowadzać. To są już wyniki tych wszystkich przeliczeń wynikających z rachunku zysków i strat i z bilansu. Kolejny arkusz to już jest arkusz zawierający model D C F. Do użytkownika należy tutaj wprowadzenie kilku parametrów. Po pierwsze stawki podatkowej, a poza tym stopy wolnej od ryzyka, wskaźnika beta, premii rynkowej oraz kosztu długu. Ten koszt długu można wpisać z ręki albo można go po prostu przenieść formułą z kosztu długu wykazanego w rachunku zysków i strat, który jest tutaj wyliczony przez program. I na podstawie tych wszystkich parametrów program wyznacza zdyskontowane przepływy pieniężne i w efekcie wartość przedsiębiorstwa z wyceny. Uwzględniając dług netto na koniec ostatniego roku historycznego, który w naszym przypadku wynosi siedem milionów trzysta osiemdziesiąt, a jest to wartość zadłużenia pomniejszonego o posiadane środki pieniężne. Na tej podstawie Określona zostaje wartość kapitału własnego z wyceny. Tą wartość program wyznacza na podstawie serii kolejnych przybliżeń tej wartości. Należy zwrócić uwagę, że wartość kapitału własnego, który tak naprawdę stanowi właśnie tą poszukiwaną wartość spółki, to ta wartość jest jednocześnie składnikiem ważonego kosztu kapitału. Jest to koszt wyznaczony w tym miejscu na podstawie właśnie wartości kapitału własnego wynikającego z wyceny, wartości długu, a także kosztu kapitału własnego oszacowanego na podstawie tych wszystkich parametrów i kosztu długu, co w efekcie oznacza, że wartość kapitału własnego wynikającego z wyceny jest jednocześnie parametrem, który wpływa na tą wartość kapitału własnego. W naszym przypadku siedemnaście milionów trzysta sześćdziesiąt dwa tysiące osiemset złotych. Dodatkowo użytkownik wprowadza ilość akcji spółki, żeby uzyskać, jaka jest wartość jednej akcji, jednego udziału. Użytkownik tutaj jeszcze może sobie kształtować wielkość stopy wzrostu wolnych przepływów pieniężnych po okresie prognozy. Zwróćmy uwagę, że w tym przypadku, gdy jest to jeden procent, to mamy właśnie wyliczoną wartość kapitału własnego na poziomie tych ponad siedemnastu milionów. Gdy ta wartość będzie odpowiednio zwiększona, to wpływa to na wartość kapitału własnego w bardzo istotny sposób, dlatego należy tutaj bardzo delikatnie kształtować ten parametr, żeby po prostu nie przeszacować go zbyt mocno. Można tak naprawdę zostawić go na poziomie zero, co będzie oznaczało, że przepływy pieniężne po okresie prognozy już rosnąć nie będą. W naszym przypadku przyjęliśmy, że ten wzrost po piątym roku prognozy będzie jeden procent rocznie. W przypadku programu Wycena spółek metoda D C F i E V A pozostaje jeszcze jeden arkusz, a więc arkusz model E V A. Natomiast oczywiście w przypadku programu zawierającego metodę tylko D C F to jest już ostatni arkusz w tym programie. Przejdźmy teraz właśnie do arkusza model E V A. On również zbiera wszystkie informacje zawarte w bilansie i w rachunku zysków i strat. I tutaj użytkownik również musi dokonać wprowadzenia pewnych danych, w szczególności danych dotyczących kształtowania się kosztu kapitału własnego, a więc stopy wolnej od ryzyka, wskaźnika beta, premii rynkowej, a także kosztu długu i stawki podatkowej. Dodatkowo użytkownik może dokonywać korekty wielkości zainwestowanego kapitału, a także ewentualnej korekty w wyniku operacyjnego NOPLAT. Nie jest to konieczne w przypadku tych dwóch pozycji, ale jeśli inwestor potencjalny chce właściwie oszacować wartość spółki albo właściciel chce oszacować wartość spółki i ma taki zakres informacji, to oczywiście powinien je tutaj wprowadzić. I podobnie jak w przypadku metody D C F, w tym okresie po prognozie użytkownik może wprowadzić stopę wzrostu ekonomicznej wartości dodanej, pamiętając o tym, żeby po prostu nie przeszacować tego parametru, bo każda zmiana procentowa bardzo mocno zmienia tak naprawdę wartość wyznaczoną kapitału własnego z wyceny. My przyjmujemy tutaj wartość na poziomie jednego procenta rocznie i na podstawie tych wszystkich danych program określa zdyskontowaną ekonomiczną wartość dodaną, wiedząc, jaki jest zainwestowany kapitał na koniec roku zero, co wynika z danych historycznych, określa wartość przedsiębiorstwa z wyceny, czyli suma tych dwóch pozycji. Biorąc pod uwagę dług netto na koniec ostatniego okresu historycznego, czyli wartość zobowiązań minus środki pieniężne, korygując wartość przedsiębiorstwa o ten dług netto, powstaje wartość kapitału własnego, w naszym przypadku piętnaście milionów trzysta tysięcy, co przy ilości akcji czy udziałów daje wartość jednego udziału, jednej akcji na poziomie piętnastu złotych i trzydziestu trzech groszy. Tu również jest zastosowana zasada kolejnych przybliżeń wartości kapitału własnego, bo z jednej strony chcemy wyznaczyć tą wartość kapitału własnego, a z drugiej strony ta wartość uczestniczy w szacowaniu ważonego kosztu kapitału, który z kolei wpływa na ekonomiczną wartość dodaną, która z kolei wpływa ostatecznie na wartość właśnie kapitału własnego, a więc na podstawie kolejnych przybliżeń program określa te wartości. Nie jest to widoczne dla użytkownika, dzieje się to jakby poza użytkownikiem, natomiast po wprowadzeniu tych wszystkich danych ten cały cykl jest wykonany i na podstawie tego jest wyznaczona ostateczna wartość kapitału własnego z wyceny. Zapraszam do oglądania pozostałych filmów na temat programów wydawnictwa e-BizCom i dziękuję bardzo za uwagę.